Witam Panie, witam Panów. Dzień dobry Państwu. Mam zaszczyt i przyjemność powitać Państwa tu, w pięknym hotelu Senator, na naszym spotkaniu.
Mam przyjemność i zaszczyt zaprezentować Państwu wartość samą w sobie, esencję zdrowia i wspomagania na współczesne czasy.
Że wydajesz pieniądze na swoją suplementację po to, żeby co miesiąc z tego korzystać, z tego produktu.
Dbam o siebie, wspomagam swój organizm, jeszcze za to mi płacą. Promuję zdrowy styl życia, jeszcze za to mi płacą. Piękna rzecz, nie uważacie? Dlaczego jest to bardzo ważne? Ponieważ z każdego klubowicza, który jest pod wami, do pewnego momentu, będziemy o tym mówili później, co miesiąc zarabiacie po kilkadziesiąt złotych. Co miesiąc. Wiecie dlaczego? Bo to jest marketing społecznościowy. Płacimy ludziom za to, że ludzie zarabiają pieniądze. DuoLife jest takim marketingiem partnerskim, marketingiem społecznościowym, jest klubem.
Rewelacyjny, polega na konsumpcji, budujesz grupę konsumentów.
Pomóc człowiekowi, skoncentruj się na człowieku. Ludzie są najważniejsi. Wiecie dlaczego? Bo ktoś, kto jest zadowolony, będzie to promował dalej, ale też winduje was w górę. O to w tym wszystkim chodzi.
Moim marzeniem jest wbijać wiarę w ludzi w to, żeby osiągali swoje cele, obojętnie jakie są.
Generalnie z takim biznesem nigdy nie miałam nic wspólnego. Jestem artystką, fotografem. Także robienie jako takiego biznesu, jak tutaj, nie miałam nigdy z nim nic wspólnego.
Ale z każdą rzeczą mamy tak, że jeżeli na początku jej nie znamy, jeżeli na początku jej nie wiemy, to możemy się jej nauczyć do perfekcji.
Uwierzyła w to, co trzeba zrobić, zaufała nam i zaczęła to robić.
I teraz Trzeba takie rzeczy wykonywać właśnie, żeby nasze standardy wzrastały, to poszerzać tą strefę komfortu cały czas. Czyli uczyć się rzeczy, których nie robiliśmy. Musisz łamać zasady pewne w sobie, które cię ograniczają do tego, żeby stać się tym kimś w przyszłości. Musisz złamać te zasady.
Dla nas cele i marzenia to jest podstawa biznesu. Tak jak ci, którzy nas znają, wiedzą, że wszystko realizujemy z pasją i nikogo bardziej nie cenimy jak ludzi, którzy też z pasją są w stanie przeciwności losu, słabości pokonywać po to, żeby osiągać sukcesy. Dlatego dzisiaj jest wyjątkowa chwila, dlatego, bo to są dwie osoby, które chcemy wyjątkowo nagrodzić, dlatego, bo te marzenia już się stały faktem, że możemy im przekazać, słuchajcie, rejestrację, jak myślicie, do jakich aut? Ale chcemy, żeby jak największa ilość tych samochodów jeździła po Polsce, tak? Także teraz chcielibyśmy przekazać zarówno Tomkowi, jak i Łukaszowi. To jest symbol jak gdyby tego, że się da to zrobić, więc nie bójmy się wyznaczyć tych marzeń, bo jak widać one są jak najbardziej osiągalne. Także brawa jeszcze raz dla chłopaków.
Najważniejsze jest to, żebym ja wyniósł następną motywację i siłę do realizowania celi i żebyście wy wynieśli tą siłę do realizowania swoich celi, czego bardzo wam życzę, żebyśmy się spotkali następnym razem z samymi Mercedesami.
Dlaczego jestem i uważam, że DuoLife jest coraz lepszym dla mnie miejscem, jeżeli chodzi o samorealizację? Bo zacząłem od zaufania.